Dobra. Wysłał, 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 zesrał. Dobra. Let's go. To tak, preferuję iść jak najdalej.
Boże, wyglądasz jak moja nauczycielka z
Chodź. Spierdalamy stąd od razu.
Co to za dźwięki? Biegnij!
No właśnie zamierzam. Ło! Ło!
Nie mogę biegać!
Chodź tu do mnie!
O.
Ej, ona biegnie do mnie! Pomocy!
Zgaś latarkę! Co robi?
Jest koło ciebie?
Tak, ominęła mnie! O, tak.
Ja cię sprzedam.
Biegnij!
<laughs> Ja biegnę!
Idzie za nami! Kazik, postaw bombę! Postaw bombę!
Postawiłem! Scrolluj! No nie!
Kampi. Widzowie, ona kampi, niedobrze.
Mam kabel. Mam kabel. Mam kabel. Jest postęp.
Nie mogę full screena sobie dać. O. <laughs> Mam kabel, mamy postęp. Energia się skończyła. Biegnij!
Czekaj!
Co ty robisz? Idź mnie zrezuj, małpiszonie.
Cicho! Cicho! Kurwa!
Spadniesz! Jesteś taką małpą!
Cicho! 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 To jest taktyka!
Taktyka na wkładanie chuja do pyska. Jaka taktyka? Ona chyba cię widzi, Kazimierzu. Ona cię na pewno widzi. <laughs>
Cicho.
Weź w nią patykiem rzuć.
<laughs>
Może jej te rogi odpadną. O. Oj, Kaziu! Oj! Stój na minie! Kamikadze! Ja pierdzielę. Jak ta gra mi laguje.
Stary, wstawaj! Wstawaj!
Szybko!
Wstawaj! Gdzie ty biegniesz?
Nie wiem! O, pięknie. Co? O, to jest satelita! Daj mi spokój, Madzialena.
Nie ma nic. O, generator!
Boże, piwo znalazłem.
Dałem ten? Dałem kabel już.
Aha, jest. W tamtą stronę to ja idę w przeciwną.
Czy ty idziesz w moim kierunku?
Nie, uciekam od niej.
Ona jest chyba blisko ciebie gdzieś.
Nie powiesz.
No podejrzewam.
Nie denerwuję. Jezu, ale ta gra okropnie mi chodzi.
Co ty robisz?
<laughs> Wygrałem! Wygrałem! Kurwa! Wygrałem! Brakuje nam paliwa tylko.
Żartujesz.
No brakuje nam tylko paliwa. A w tym rzeczy nie wiadomo, gdzie jest paliwo.
No to ja ci nie pomogę w jego znajdowaniu, bo ja się zgubiłem w labiryncie.
Tylko nam brakuje paliwa. Zrobimy paliwo, mamy koniec.
<laughs> Teraz znajdź to paliwo, kurwa.
<laughs> No właśnie, w tym rzecz. Graj na przyciski!
Nie rozmawiamy o tym. Kozik!
O, kurwa! O, fuck!
To było okropne doświadczenie, absolutnie. Madzia mnie totalnie zgnębiła. Stała i mi się patrzyła prosto w oczy, nie?
Ja pierdolę, nie.
Ja chcę być animatronikiem.
Dobra. <coughs> Co my mamy zrobić tutaj? Tap.
Dobra, strzela wiem.
Klucz. Generator. Czy najpierw do generatora? Na sam...
Czemu nie?
Nie wiem. Tym właśnie rzecz, ja nie wiem. Ja jestem medykiem. Słyszałem go. Aaaa! Zostaw mnie! O, jemu laguje chyba. O. Co to? Fuse! Ja nie jestem w Warhouse? <laughs> Ja pierdolę. To tak, możemy ustalić jedną konkretną rzecz. <laughs> Możemy ustalić jedną konkretną rzecz.
Wiecie.
Ty zostawisz mnie.
Nie będę taki.
Ty mnie zostawisz.
Ja pierdzielę. <laughs> Stoi dupsko wypina. Dobra, idź on zrezuj, a nie.
Stój tu, stój tu, stój tu, no stój tu!
Ej, ej, ja kotka nie zamawiałem. Dobra.
Ja pierdzielę!
Trzy! Uciekaj! Uciekaj!
O Boże, jak się wystraszyłem!
<laughs> Generator! Ja robisz? Wdepnął w minę. Wdepnął minę. Daj, ja zrobię. Osłaniaj mnie. Kurwa.
What the fuck? Nie no, wy menele gdzieś tu siedzicie, ja czuję wasz smród.
No fucking shit, tak to jest głupie.
No bez jaj.
A few moments later.
Jest! Chowaj się.
No przecież to są kraty, jak ja mam tędy przejść?
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. On tam jest. Wyłącz latarkę.
Ja pierdolę. Nie wierzę.
F.
Co za gówno. O co z tym chodzi?
Ja mam jeszcze jedną minę. Cześć! <laughs> To nie zrobię błędu, nie, nie. Wow!
O!
Uciekaj!
Znajdę was, żebyście wiedzieli, że was znajdę.
On tu jest koło mnie. On tu chodzi koło mnie.
O, jak ty się tam dostałaś?
Aaa!
Nie wytrzymam!
O, jakim szmatkę z nim robię? Tutaj, jestem! Chodź, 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 przy ścianie, przy ścianie, przy ścianie, przy ścianie. Przy ścianie.
Co to ma być? Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź, przy ścianie, przy ścianie, przy ścianie.
Co to jest?
Chodź, błagam cię. Tutaj trzeba ten yellow card.
Ale nie mam
No masz, wzięłaś ją.
Nie, tam pisało, że muszę mieć kartę.
Kurna. Co się może trafić? Koniec. Nie mieliśmy szans. Wiesz, co jest najgorsze? Znaleźliśmy fuse'a, znaleźliśmy wszystko.
To było straszne! Ja nie mogę się obracać w ogóle, mam 10 FPS-ów.
O Boże.
Jezu! Traumę mam!